Podobno, tak przynajmniej donosiły media. Choć nowy trener Robert Góralczyk mówi, by tak naprawdę nie przesadzać z tym pesymizmem. Podobno nie jest wcale tak źle.
Na pewno są jakieś tam sprawy, które wymagałyby jeszcze doprecyzowania czy wyjaśnienia, ale to nie wpływało przynajmniej na to, co było najistotniejsze, czyli na trening, na przygotowanie, na jakby no budowanie, może nie budowanie, bo tutaj zespół już był, ale jakby tworzenie tego zespołu pod moim kierunkiem.
Dosłownie 2 dni temu pojawił się w klubie sponsor z bardzo sympatycznym logo, który daje nadzieję piłkarzom i kibicom w Bytomiu na nieco lepsze czasy. I właśnie z takimi nadziejami sympatycy Polonii przystępują do rundy rewanżowej. Wiadomo, że nie będzie łatwo. W gronie rezerwowych GKS-u Bełchatów ich niedawny idol Szymon Sawala, który dokładnie w odwrotnym kierunku podążył w przerwie zimowej. A z jakimi nadziejami przystępuje GKS do tej rundy?
Zawsze GKS Bełchatów od kilku sezonów grało puchary i w tym sezonie też grało puchary. Jak to będzie wyglądało, jaki będzie efekt naszej pracy, zobaczymy.
Tak wygląda drużyna trenera Bartoszka. Nowi Szymon Sawala i Paweł Buzała pozyskany z Lechii jeszcze póki co na ławce rezerwowych. W ataku zdrowy już Dawid Nowak, wspiera go Mateusz Cetnarski, na bokach Małkowski i Wróbel. Drużyna Polonii Bytom, tutaj nowe twarze to Dziewulski i Tymiński. Do bramki powrócił z wypożyczenia Kiełpin. W ataku Grzegorz Podstawek, na bokach Jarecki i Radzewicz. Inauguracja rundy rewanżowej w Bytomiu. W poprzednim meczu między tymi dwoma drużynami właśnie na Górnym Śląsku gospodarze wygrali 1-0 po bramce Szymona Sawali, dziś już piłkarza Bełchatowa. To pierwsza akcja, piłka w rękach Łukasza Sapeli. Niewiele dobrego można powiedzieć o pierwszej połowie. W samej końcówce dwie akcje drużyny gości. To pierwsza taka anemiczna, przy której nawet nie musiał specjalnie zmęczyć się bramkarz Polonii Bytom. I druga w 43 minucie to był zarazem pierwszy celny strzał na bramkę w tym meczu. Uderzał Bocian. 0-0 do przerwy. Zobaczmy na statystykę Polonii Bytom po pierwszej części. Prawdziwa bieda. Dziewczyny w przerwie robiły wszystko, by rozgrzać zmarzniętych kibiców Polonii Bytom. A ponieważ gorzej niż w pierwszej połowie już być nie mogło, więc w drugiej rzeczywiście Polonia zaczęła grać szybciej. Tu Grzegorz Podstawek sprowadzony na ziemię, ale prowadzący to spotkanie sędzia Borski nakazuje, by grać dalej. Piłka trafia do Dawida Kobylika, ten w pole karne.
Jeszcze zamieszanie Podstawek i piłka po strzale kapitana Polonii trafia w słupek. Druga część mogła rozpocząć się naprawdę od bardzo dobrej sytuacji dla Polonii. Po pierwsze Podstawek trafia w słupek, ale czy wcześniej nie był faulowany przez Marcina Drzymonta, który przytrzymywał napastnika Polonii? No, były podstawy, by podyktować jedenastkę dla gospodarzy. 53. minuta, Łukasz Tymiński, piękne uderzenie młodego pomocnika Polonii Bytom i piłka wpada do siatki. To, co nie udało się Podstawkowi, udaje się wychowankowi Górala Żywiec. W tej akcji wziął udział także Radzewicz, pięknie podkręcił piłkę Łukasz Tymiński, bez szans Sapela. Czym odpowie GKS Bełchatów? Rzut rożny dla drużyny przyjezdnych. Wysoka piłka, starał się uderzać głową pozyskany z Pogoni Szczecin Maciej Mysiak. Minimalnie niecelnie. To sytuacja, po której z boiska wylatuje zawodnik gości Łukasz Bocian. Jego druga żółta kartka za bezmyślny faul na Dziewulskim i od 63. minuty Bełchatów gra w dziesiątkę. A za taki równie bezmyślny faul Bocian dostał pierwszą żółtą kartkę. Jak teraz poradzą sobie grający w osłabieniu podopieczni trenera Bartoszka? Rzut rożny w 68 minucie. Na boisku jest już Paweł Buzała, charakterystyczne żółte buty byłego zawodnika Lechii Gdańsk. On właśnie zgrywa piłkę do Dawida Nowaka i ten strzela gola na 1-1. Zmartwiony trener Góralczyk, nie upilnowali jego podopieczni zawodnika, który no, jeszcze przed tym sezonem bliski był przejścia do Polonii Warszawa. Ostatecznie został w Bełchatowie i zdobywa naprawdę bardzo ważną bramkę. W jaki sposób? No właśnie w taki. To 32. gol w Ekstraklasie Nowaka, piąty w tym sezonie. Swoją pierwszą asystę w nowym klubie zaliczył Buzała. I Bełchatów zaczął od tego momentu w zasadzie bronić się. Łukasz Tymiński znów próbuje z daleka pokonać Sapelę. Jeszcze taka zawiesina, Sapela ma problemy ze złapaniem piłki. Łapie ją jednak. Jest zmiana w drużynie gości. Szymon Sawala, więc niedawny bohater Bytomia, teraz już w nowych barwach pojawia się na końcowe fragmenty meczu za Cetnarskiego. 87. minuta. Grzegorz Fonfara wybija piłkę spod nóg słowackiego zawodnika Polonii Błażeja Waszaka.
3 minuty to już doliczony czas gry, a w nim jedna ciekawa akcja. Piłkę przejmuje Adrian Chomiuk. Jest tutaj Kobylik, zamieszanie, ponownie Chomiuk, ale piłka nie wpada do siatki Bełchatowa. To była ostatnia dobra akcja w tym meczu.
W moim przypadku najważniejsze jest zdrowie i jak to zdrowie będzie, to i na boisku też powinno być dobrze.
Unikaj przeciągów i czapkę noś.
Nie, akurat nie choruję, a te urazy, które mam, to zazwyczaj są po starciach z przeciwnikiem, więc muszę uważać na te starcie.
Brameczkę strzeliłeś bardzo ładną, ponieważ to pierwsza twoja w Ekstraklasie, więc masz prawo i przywilej komuś ją zadedykować.
Tą bramkę chciałbym zadedykować mojej dziewczynie i mojemu tacie, który <laughs> na pewno nie może mnie teraz oglądać, ale jeżeli sobie zobaczy wywiad, to za ten cały wysiłek, który on wkładał w tą moją pracę, to jemu chciałbym zadedykować.
Jedna rzecz, która przychodzi mi na myśl po tym meczu, pierwsze koty za płoty.
Podział punktów w Bytomiu 1-1. Zawodnikiem meczu Łukasz Tymiński.